Szczęść Boże, cześć kochani, witajcie. Słowo. Przychodzę znowu z komentarzem do słowa dzisiejszego, z niedzieli. Na początku proszę posłuchaj fragmentu, który daje nam dzisiaj do spożywania Kościół. Fragment z Ewangelii Jana, szósty rozdział. W synagodze w Kafarnaum Jezus powiedział: Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. A wielu spośród jego uczniów, którzy to usłyszeli, mówiło: Trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać? Jezus jednak świadom tego, że uczniowie jego na to szemrali, rzekł do nich: To was gorszy? A gdy ujrzycie Syna Człowieczego wstępującego tam, gdzie był przedtem? To duch daje życie, ciało na nic się nie zda. Słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i są życiem. Lecz spośród was są tacy, którzy nie wierzą. Jezus bowiem od początku wiedział, którzy nie wierzą i kto ma go wydać. Rzekł więc: Oto dlaczego wam powiedziałem, nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli nie zostanie mu to dane przez Ojca. Od tego czasu wielu uczniów jego odeszło i już z nim nie chodziło. Rzekł więc Jezus do dwunastu: Czyż i wy chcecie odejść? Odpowiedział mu Szymon Piotr: Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego, a my uwierzyliśmy i poznaliśmy, że Ty jesteś świętym Bożym. Że tak powiem potocznie i prosto z mostu, wałkujemy prawie że ten sam fragment już kolejną niedzielę. I samo to już wskazuje, jak ważne są fragmenty, te wakacyjne fragmenty o pokarmie, który daje Jezus, o nim samym, o jego ciele, jego krwi i o życiu, i o naszych pragnieniach. No, mnóstwo tego. Trochę o tym mówiłem zresztą w homilii tydzień temu. Nagranie audio jest na kanale, to możecie sobie odsłuchać. Ale to, że te fragmenty są w zasadzie prawie te same co tydzień, sprawia, że dobrze jest poszukać w tej Ewangelii takich szczególików, drobiazgów, które przykuwają uwagę. I dzisiaj to, co mnie zatrzymuje, to między innymi to, że Jezus jest, uwaga, gorszycielem. E, oczywiście Jezus nie gorszy złem, ale reakcja na Jego słowa jest taka, że ci, którzy Go słuchają, Jego uczniowie się gorszą. To znaczy, kompletnie nie pasuje do ich światopoglądu to, o czym Jezus mówi. Wybija ich to z rytmu, wybija to ich z życia. Patrzą na Jezusa krzywym okiem, szemrają przeciwko Niemu. To szemranie się rodzi właśnie z tego, że Jezusa kompletnie nie rozumieją. Niesamowite jest to, że Jezus gorszy swoich uczniów. Mówi coś, do czego kompletnie oni nie dorastają, z czym sobie nie radzą. I taka myśl mi dzisiaj towarzyszy, że nie da się Jezusa zawsze zrozumieć. Chcielibyśmy zawsze i wszędzie rozumieć to, co Bóg robi albo czego nie robi, dlaczego tak jest, dlaczego nie jest inaczej, dlaczego Jezus działa w moim życiu nie tak, jakbym oczekiwał. I takie zdanie dzisiaj gdzieś wyczytałem w jakichś komentarzach, że Chodzi o to, żeby najpierw Jezusowi uwierzyć i dzięki temu potem Go zrozumiemy, a my to czasem robimy trochę odwrotnie. Najpierw chcielibyśmy wszystko zrozumieć, wszystko mieć wyłożone jak na tacy i, i ogarnąć wszystko swoim malutkim rozumkiem i dopiero potem uwierzyć. A się okazuje, że porządek jednak jest inny. Jezusowi trzeba najpierw uwierzyć, dzięki temu potem Go troszeczkę lepiej rozumiemy. No Jezus gorszy, bo mówi słowa, które kompletnie przekraczają możliwości Jego słuchaczy i pada tutaj bardzo ważne pytanie potem już do apostołów, takie też prowokujące ze strony Jezusa, a wy też chcecie odejść? Bardzo mnie to porusza. Jakoś tak bardzo osobiście, bo sobie myślę, że kiedy ja mam takie momenty, a mam, znowu sobie pozwolę powiedzieć, naprawdę bycie prezbiterem nie sprawia, że wszystko jest jasne w życiu. Kiedy mam takie momenty, że nie rozumiem, dlaczego tak się dzieje, a nie inaczej w moim życiu, kiedy Bóg wydaje mi się daleki, kiedy nie rozumiem słowa Jezusa, kiedy nie rozumiem tego, co On w moim życiu czyni, to pojawia się taka pokusa, żeby odejść. Że kiedy w naszym życiu nie wszystko jest tak, jakbyśmy oczekiwali, pojawia się ta niesamowicie mocna pokusa, żeby odejść. I, i, i cudowne jest to, wiecie, co? Że Jezus na to pozwala. Ja w tym pytaniu Jezusa do apostołów widzę taką niesamowitą wolność Jezusa. Chcecie, odejdźcie. Nie chcecie wejść w to nieznane? Rozumiem. Rozumiem. Niesamowita wolność ze strony Jezusa. Jezus nie biegnie za tymi uczniami i nie mówi im, ej, zostańcie przy mnie, nie odchodźcie, ja wam wszystko od razu wytłumaczę, no dziubaski zostańcie. Nie, Jezus w wolności pozwala swoim uczniom odchodzić. I to taka dygresja. Taka w ogóle propos bycia w kościele, że może ci, na których patrzymy czasem krzywym okiem, którzy odeszli od wiary, odeszli od życia w kościele, to może muszą odejść po to, żeby wrócić na nowo, żeby znaleźć Jezusa w inny sposób i wrócić do wspólnoty. To taka dygresja, wiecie, żebyśmy nie patrzyli znowu takim krzywym okiem na tych wszystkich, którzy czasem odchodzą od wiary czy od kościoła. W każdym razie wracam, wracam, wracam. Jezus gorszy swoich uczniów, nie rozumieją i odchodzą. I takie pytanie do rozkminy dla ciebie bardzo konkretne. Czy przypadkiem też nie poddajesz się tej pokusie? Jeśli dzisiaj jest coś w twoim, w twoim chodzeniu za Jezusem, czego nie rozumiesz, co jest w porządku, czy przypadkiem nie dajesz sobie pozwolenia na to, żeby od Niego odchodzić? Żeby pogrążyć się w swoich pytaniach i nie szukać odpowiedzi, bo to też może być łatwa wymówka dla nas. To normalne, że nie rozumiemy, ale czasem jest bardzo takie przepełnione lenistwem to, że odchodzimy od Boga, bo nie chcemy po prostu poszukiwać odpowiedzi głębszych. Poszukiwać głębszych odpowiedzi.
I jeszcze jedna myśl na koniec. Coś, co robi Piotr. On zawierza Jezusowi pomimo tego, że nie rozumie. Czyli robi to, o czym mówiłem na początku. Wchodzi w więź, wchodzi w relację, mimo że jeszcze nie wszystko rozumie. Zresztą jego życie pokazało, jak do wielu rzeczy jeszcze nie dorastał, zanim stał się człowiekiem naprawdę mężnym i świętym. On mówi, ty masz słowa życia wiecznego. U ciebie mogę znaleźć to, czego tak naprawdę potrzebuję. Chcę się ciebie trzymać, nawet jeśli nie rozumiem. Dobrze być jak Piotr, powiedzieć Bogu, nie rozumiem twojego działania, wielu rzeczy nie rozumiem w swoim życiu, ale bardzo chcę, żebyś działał, bo ty masz słowa życia wiecznego. I, i powiem wam tak na koniec, takie złożę świadectwo, że jak patrzę sobie wstecz, od momentu nawrócenia, czyli to już będzie prawie że dwadzieścia lat, bo się w liceum nawróciłem, przez te dwadzieścia lat wiele razy nie rozumiałem tego, co Jezus robi, nie rozumiałem Jego słowa, ale po dwudziestu latach widzę, że kompletnie nie o to w wierze chodzi, żeby rozumieć wszystko. Chodzi o to, żeby kochać, uczyć się kochać Jezusa, budować z Nim relacje i potem wiele rzeczy staje się jaśniejszych. Czy dzisiaj Jezus ciebie też w jakiś sposób nie gorszy? Czy Jezus, Jego osoba, Jego słowa, Jego nauczanie nie sprawia, że masz ochotę odejść? Dobrze o tym wszystkim opowiedzieć Jezusowi. Dobra, tyle. Pozdrawiam was serdecznie. Zachęcam do komentarzy i do udostępniania tego dalej. Dobrze, że jesteście i że mam komu głosić to słowo, bo się cieszę, że ktoś tego słucha i tego ogląda. Trzymajcie się, dobrej niedzieli i kolejnych dni. Z Bogiem.